Moving like the speed of sound.
No.
No hej, witam was wszystkich bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Silver, a dzisiaj ze mną jak zawsze Lotta.
Cześć.
Gramy sobie na mapce The Iron Rose, którą wcale nie zepsuliśmy. Okej, to wtedy tak, przeszliśmy do Kitchen Stuff. Ja już tutaj niechcący wszedłem i mi laska zaczęła gadać już. Że mamy tutaj...
Uuu.
Chyba musimy coś tutaj zrobić, ale nie mam pojęcia jeszcze co.
No ja właśnie, ja też nie wiem, a tutaj w ogóle jest dużo rzeczy, nie? W tych skrzynkach.
No to ja sobie biorę. Jezus Maria, zebrałaś wszystko. Ej! Zebrałaś wszystko. No to chyba musimy zrobić tą. Jak pamiętam jeszcze jak byłem na serwerze, zanim wyszedłem i mi to zniknęło, to tam trzeba zrobić zupę z ziemniaków.
Tak?
Tak, to ziemniaki daj.
Masz.
No. Trzeba tutaj wrzucić ziemniora. Yeah.
Ja!
I musimy dispensera wziąć sobie. Chyba musimy coś takiego zrobić fajnego.
No, takie trzy fajne potki i...
Daj mi jedną.
Nie, ty rzucasz wszystkimi.
Mam nadzieję, że to się uda.
Drugą.
Dobra. Kuźwa, koleś, nie denerwuj mnie.
No rzuć ty w niego normalniej.
Normalnie rzucam. Czekaj, tak blisko niego rzucę. No czemu on... Powinien umrzeć. Odsuń się. Dobra, nic to nie dało.
No bo nie wcelowałeś w niego. Lol.
Widzisz, tak głupio działa. Czekaj. Find a way out. Dobra.
Możesz wziąć miecz i go zabić?
Tak.
Dziękuję.
Ale ludzie nie patrzcie. Znaczy nie, w sumie patrzcie, ja to mam to gdzieś. Chyba nie zginie.
Musi.
Dobra, weźmy go po prostu odsuńmy gdzieś. O.
Aha, dobra.
Widzisz, o to chodziło właśnie. O Jezus Maria, co ja zrobiłem? Aaaa!
Co zrobiłeś, geniuszu? Wszedłeś na tą płytkę?
Nie, zobacz. Chodź tu. Tutaj jest, nie? Zobacz. Tutaj. Zobacz, co tu jest. Jak się na dół spada.
Aha.
Mi się wydaje, że będziemy musieli Feather Falling coś załatwić.
No, pewnie tak. A co na tą płytkę?
Prison Karcik. Oh, what are you doing walking around here without supervision? I'm looking for the I'm guard, just like you. Aha, mam wybrać odpowiedź. Złą? Czerwoną? Dawajcie, dawaj.
No.
I'm guard, just like you. Oh yeah? Well, if you're guard, then you should know your code. Oh, what is it? Oh, did I say guard? I mean the new janitor. My name is Klaus. Duty and... Nie, zielone, okej?
Mhm.
Did I say guard? Dobra. Sorry, why are you wearing a jumpsuit then? Like in day today? Because my clothes... Oh, okay. Czerwone. Weź odsuń.
Mhm.
Because my... Okay, dobra. I don't really know if I trust you.
Come on, man.
Look, look, man, all I want to do is to go out and rake some leaves. Co to znaczy?
Nie wiem, ja bym brała za drugie.
Come on?
Mhm.
I don't know. Please.
<laughs> No.
Pretty please.
<laughs>
No kurde, no! Sugar on top.
<laughs>
I can stay in here.
O!
LOL.
Okej. Masz dźwięki włączone?
Mam.
To słyszysz, jak oni mówią.
Siemano.
Ała, on bije.
Ej, co tu jest? Ej, mam wooden shuffle. As you pick the child hosting on home correct, you hear that someone tried to escape from Sector C. They say he knocked out 5 guards by himself. Okej, nie wiem czemu, ale chcę zbierać dirta.
Jeżeli zaraz będę miała napad na pokój, to się wkurzę.
<laughs>
Bo mówiłam, żeby mnie nie wołali na obiad. No naprawdę tu nic nie ma.
Dobra. Wydaje, że w tych większych powinno być, ale znowu będziemy na nic szukać. O, ej, to jest jakiś ten w ogóle junior. Failed masterpiece. Mi się wydaje, że później trzeba będzie u niego coś, nie wiem. Your card is, can you sell me some? You wanna get out of this dump, don't you? Don't we all?
A ja nie mogę stąd wyjść, lol. Jestem zablokowana.
A bo my z nim gadamy, my z nim gadamy dlatego.
Mhm. No dobra. No i mówiłam, że będę miała napad na pokój.
You see, <laughs> you sir, see, there's this blueprint.
Nic się nie odzywaj. No.
I got the whole layout of the prison on it.
Na razie proszę nie narzekać.
With this blueprint, one could easily find a way to escape.
Mhm. Mówiłam, nie odzywaj się!
<laughs> There's my books again.
Dobrze, dam ci, ale ci i out, bo ja tu coś robię ważnego, no.
<laughs>
No. No serio ci mówię.
Well, tell me where it is then.
Oj.
<laughs>
A drzwi! Ten telewizor pierdolony. <laughs>
Babcia the best.
Tak. Dobra, powiesz mi, co się działo?
A nie wiem, koleś nam coś chce sprzedać, jakieś informacje, ale jakiś koleś się do niego czepia i coś teraz się dzieje. A, musimy mu trawki dać. Kuźwa, ile jeszcze musimy z nim gadać? I'll see what I can do. Koniec. Make a flower pot for Junior.
Make a
Flower pot?
flower pot?
Jezu.
What the fuck?
Ten to ma wymagania. Jednego seeda mam, więc wiesz.
Jakiego speeda?
Seeda.
Jakiego speeda?
Że... Seeda!
Jakiego... A! O Jezu, zrozumiałam speeda i...
Hear that someone try to... A, no dobra. Oni tu se gadają, spoko. O, jest! Jest, dobrze.
Tyle żeśmy się nakopali, a to było pod...
No.
Lol. Ale głuptaki z nas.
Dobra. Failed masterpiece. I co z tym failed masterpiece zrobić? Co?
Nie wiem. To jest...
Bo jest, mam brick i ten...
No tu masz crafting. Możesz coś zrobić?
Nie, bo to jest glina. Mam jeszcze dwa klocki. I saw something shiny on the ground. Co? I saw something shiny on the ground near the basketball yard yesterday. I wonder what it could be.
Kurde.
Ale to chyba jest po prostu to właśnie, że to jest ta łopata. Oh, damn it, I lost my bricks again. No, now where did I buy my spare ones? Co to znaczy?
No, że zgubił. I gdzie ty... I co? Now where did I bury my... I gdzie je pochowałem? Gdzie je zakopałem?
No ale co on... Dobra, my mamy je, tak? Ale co teraz...
No tak.
Co one nam teraz dadzą? Halo, czekaj, będę łazić z brickami po prostu i naciskał nimi prawym przyciskiem myszy. Czekaj, a z tego masterpiece, czy co to jest, nie da się...
A co to w ogóle jest masterpiece?
No to jest glue, to tego nie można, nie wiem, przepalić?
Ale to musisz mieć czym to przypalić, tak? Tak. No nie. <laughs> Nie, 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 nie.
To. No wiem.
Nie ma żadnych patyków.
Mam patyki dwa, ale to wiesz.
No a to możesz to przepalić, tak?
No ale wątpię, że znowu zepsujemy mapkę, mi się wydaje.
Ale to idealnie starczyło.
Wyjdzie nam z tego brick. I co nam ten brick da, co? Już zniknął.
Nie no, masz. <laughs> I co można z trzech brików zrobić?
Ale co nam?
No można zrobić na pewno ton.
Ale ja w ogóle tego kijasa miałem od początku w ogóle i...
Jak od początku?
No od początku, normalnie od początku i teraz wiesz.
Jak od początku?
No od początku, normalnie.
Nie mów, że od początku mapy, jaką jeszcze raz przechodziliśmy.
No.
No!
Flower pot. Ej, ktoś chciał flower pot. Flower pot chciał ten. Chciał junior, ja tam było napisane, że bring junior flower pot.
No.
Junior masz! Jest! Udało się, widzisz, nie jest to taki głupi. I've heard that the library is literally flooded with guards. Where are they? Dobra, because bla, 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 to tam nie chcę, czytają, ludzie mi się nie chce.
Nikomu się nie chce.
O, teraz widzisz, musimy infiltrować bibliotekę. Ale co my tutaj musimy zrobić, co?
Ale tutaj już byliśmy u niego.
Mhm.
To co, to teraz do tej biblioteki idziemy?
Dobra, I can't go, okej. To tutaj może. Są otwarte, zobacz, exhaustion.
No dobra, ale mówili, że mamy iść do biblioteki, tak?
Ale musimy tu eksplorować, o zobacz. Lol. To jest, co się dzieje?
The fuck? Nie, masz tą łopatę?
Mam.
Weź tutaj wykop to.
Co to jest? Why you're not girl, who are you? Alligator, iguana, rabbit. And what is... So, well, since you bring more five person, think you where you're supposed to be. A, kody są trzy. Alligator, iguana i rabbit. No, it was like...
Dobra, ja to zapiszę.
Okay. That maybe he can be of some use to me.
Ali.
Okay, I'll help you out to make condition to the sounds great to me. Okay. How does thing work?
Dobra.
Ah, okay. First you have to start up the system, and for that you'll need to shoe prints from the chip integration. Shoe prints? Yeah, for the shoe scanner on floor next to the control panel. Thing. Sign. Okay.
Czyli co, czy mamy w końcu iść do tej biblioteki, czy nie?
Nie, na razie zróbmy to. Nie.
Weź to.
A. Okej, dobrze.
<laughs>
A, kod 1. Snake, elephant, ant.
No to, a tamten był kod drugi, nie?
No, snake, czekaj. A tu.
A poczekaj, bo tutaj też jest. To jest dwójka, jedynka to jest znak.
Te jest tutaj dwa.
Mhm.
Monkey, unicorn, dolphin. To jest kod 3. Alligator, iguana, rabbit, air.
A dwójka.
Dobra, masz zapisaną jedynkę?
Monkey. Aha.
Jaka jest jedynka?
Snake, elephant, ant.
Dwójkę masz też?
Mhm.
I trójkę też?
Mhm.
Dobra, to weźmy, bo tu są jakieś w ogóle inne, nie?
Aha.
To się nie zmieniają?
Lol. No i sobie przyciskam wszystko, nie?
Tak? Ale wiesz, że musisz.
Daj.
Znaczy wiesz, zostaw to i weź some bit password.
No wzięłam.
Się stało? Nic?
Nic. A te przyciski do czego są niby? Głodna jestem.
Właśnie też nie wiem, po co są te przyciski.
A może na razie go zostawmy, niech sobie tutaj siedzi.
No, idźmy do tej biblioteki.
Nieważne. <laughs> Nieważne. Stop right here, you're...
O!
Co, what?
Someone grabs you by the neck and drags you into the room. Welcome to the blah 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 blah. Nie, ja nic nie mówię. Tell him what your name is. Może faktycznie powiedzieć prawdę, co? Czy nie?
I'm afraid that this information...
Albo nie, to wiesz, że będziemy tak jak profesjonaliści. I'm afraid, coś tam, coś tam.
Tak. Do you want to do hard? Ej!
Człak, nie, dobra, powiem prawdziwe.
Nie!
<laughs> Powiedziałem prawdziwe.
Ej, ty... Dlaczego moje?
Ej, nie, ja mówię prawdę, jestem prawdą.
Spadaj. What year? Every year. <laughs>
Nie, I don't remember.
Don't... Uh-oh.
Where?
O kurde, ile pytań.
Mhm.
Shows picture, what do you know about fixing horse races? Do you play the piano? Answer me.
Yeah, aren't you supposed to answer all questions?
Mhm.
What?
I głupie.
No. Write no question. What do you think my new shoes?
And the level. Nuclear date married to your dad. Nie, nie będziemy wredni, bo nas jeszcze coś zrobi nam.
Mhm.
Ah, you're just trying to get on my good side. I hate it.
<laughs> O Jezu. What's the meaning of life?
42. 42. <laughs> Burst me back, peep. It is correct. <laughs>
LOL!
Did you correct this claim as we give him?
I co? I on po prostu sobie zniknął.
LOL.
LOL.
LOL. I co teraz? Koniec, koniec mapki. Jesteście wypuszczeni. Nie, ale bez kitu, co mam teraz mam zrobić?
No właśnie nie wiem. LOL. No bo wzięli nas na przesłuchanie i...
Lol, wychodzę. Ła! Tak, zabij go. Co tam rozwaliłaś?
Bij dziada. Szkło.
O, jeszcze wooden shuffle.
Bigo. Mamy dorki. Tylko nie wiem, czy do tych na pewno nie do tych dorki.
O, ej, mam D-card. Lol, jak to fajnie wygląda. Yeah, oh yeah, yeah, yeah.
Chodź.
A i butki mam, guard shoes.
Chodź.
Czekaj, guard shoes. Nie mogę ubrać guard shoes.
A?
Jezus Maria. Biją się tam. Dobra, no to <laughs> mam nadzieję, że wam się podobał ten odcinek. Obok nas kogo zgwałcą. Jeśli chcecie moje i Lotty film pokazywały się na waszej stronie głównej, zapraszam do was do subskrybowania naszych kanałów. Zachęcam was także do komentowania, lajkowania filmów z tej serii. No to trzymajcie się do następnego odcinka. Na razie, pa, no i cześć.
No i cześć.